Witam Was, z tej strony Adrian Boss, wita Was również poczta. No ja wczoraj cały dzień czekałem, dzisiaj czekałem do 12 i się doczekałem. Mam to, co chcę, a przesyłki są naprawdę zajefajne. Pierwsza przesyłka jest to przesyłka z sklepu Max Collection. Jest to moja pierwsza przesyłka z tego sklepu, ale tą paczkę otworzę na następnym filmiku. Ja się teraz zajmę tą wspaniałą paczką. Naprawdę jest bardzo wielka. Nie jestem w stanie jej nawet całej ująć na tym ujęciu. I naprawdę jest to coś fajnego. A jest to przesyłka, uwaga, z Niemiec. Od mojego znajomego Stefana. Ja ją sobie tutaj otworzę poza kadrem. No i co my tu mamy? O, jest to, czego chciałem. Mamy tu Mega Starter Packa z Euro 2012. No trochę pogniecony, ale już 2 lata leżał gdzieś w magazynie. No naprawdę wielkie dzięki dla Ciebie, Stefan. Danke, Stefan, że udało Ci się jeszcze znaleźć go gdzieś na magazynie. Naprawdę wspaniale to wygląda. Po co ja go kupiłem? Głównie po to, ponieważ aż się wstyd przyznać, ale jeszcze nie miałem albumu z Euro 2012. Wszystkie swoje karty trzymałem w jakimś tam starym albumie z Champions League, ale teraz wreszcie będę miał album. Się bardzo z tego cieszę. No, jestem bardzo zadowolony. Zobaczymy, co my tu trafimy jeszcze. Tak to wygląda z tyłu. Naprawdę Euro 2012 to jest naprawdę coś wspaniałego. Według mnie najlepsza kolekcja, jaką Panini wydało do tej pory. Ja go tutaj otworzę. O! Ale naprawdę świetnie to wygląda.
Ach, aż pachnie nowością. O, jest, jest nasz album, kochany. Jest, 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 mam go wreszcie. Wreszcie go mam. Teraz sobie wsadzę zaraz karty do niego. Naprawdę jest super. Tu se położę. O, jest albumik. Jest jeszcze ta zasady gry. Mi to niepotrzebne, ale no, może się sprzyda. No i mamy gameboarda. Też może się sprzyda jako jakieś tło. I co my tu jeszcze mamy w środku? O, wszystko poleciało? Nie, jeszcze coś tam zostało. O, jeszcze jedna saszetka. Dobra. I tu już mamy puściutkie. Dobra. Powinniśmy mieć 5 saszetek. Ile mamy? Mamy tak. Iniestę, Iniestę, Casillasa, Mellberga, dwa razy Mellbergi. No ja muszę wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o Euro 2012, to ja wszystkie bazówki już mam, ale brakuje mi kilku tam kart specjalnych. Brakuje mi bodajże dwóch top masterów, kilku masterów, tam kilku kart specjalnych i brakuje mi sporo limitek. A tu mamy właśnie limitkę i jest to Xavi Hernandez Limited Edition. I ja go chyba już mam, ale muszę sprawdzić, ponieważ się wymieniałem niedawno za limitki z euro i nie wiem, czy go jeszcze mam. Muszę to sprawdzić. Tu mamy Xaviego, naszego kochanego. I mamy 5 saszetek, które teraz otworzę. Dobra. Tak to wygląda. No powiem wam szczerze, że jak będzie jeszcze jakaś taka gdzieś złapę jeszcze saszetki, to będę chciał je kupić, bo się sprzedadzą na pewno. No i proszę Państwa, od razu wyskakuje nam goalstopper Szczęśniak, Wojciech Szczęsny. I się bardzo cieszę, ponieważ tej karty nie miałem. Tak to wygląda. Tutaj mamy już bazóweczki. Bez większych emocji, ponieważ wszystkie mam. Między innymi Adrian Mierzejewski jest z Polski. Takie karteczki mi się trafiły. Dobra, teraz Iniesta i Zlatan koło niego. I zobaczymy, czy będzie może jakiś master albo top master. Tym razem jest to star player David Villa. I go mam chyba. Star player. Dobra, tu już bazóweczki.
Pogrebiak na końcu wyskakuje. Dobra, to może Iniestą znowu idziemy. O, proszę Państwa. Master Pepe mi wyskoczył. I jest to super. Naprawdę się cieszę zajebiście. Tej karty nie miałem. Naprawdę wspaniała. Pepe jeszcze wtedy bez tej afroczupryny, łysy był wtedy, <laughs> że się tak wyrażę. Naprawdę super karta. Wspaniała karta. Super, super, super. Zaje fajnie. Tutaj już bazóweczki oczywiście. Kranjčar na końcu. Ale już jest Master Pepe, którego nie miałem, się cieszę. Dobra, to może Casillaska sobie na koniec zostawię, a teraz otworzę Mellberga. No nie wiem, czy teraz Mellberg już nie zakończył kariery czasem, nie pamiętam. Muszę to sprawdzić. A, to się rozerwała. Fans faworyt Mario Balotelli. Tej karty też nie miałem, ale fajnie. Ale fajnie. Naprawdę zajebista karta. Pamiętacie, co Super Mario wytrzyniał na Euro? Co strzelił wtedy dwa gole Niemcom i tak stanął? <laughs> Ja też to pamiętam doskonale. Tutaj mamy już takie bazóweczki. Arek Głowacki chociażby. Tak to wygląda. No i zostaje nam na końcu Iker Casillas. Saszetka z nim. Między innymi również z naszym Robkiem kochanym. I może jeszcze coś będzie fajnego, zobaczymy. A nie. Trafił mi się Xavi Hernandez. A więc ten sam Xavi, co na limitce, tylko tym razem na Star Playerze. I tutaj już bazóweczki. Na końcu Ludo Obraniak. A więc tak by to wyglądało. No ja się cieszę niezmiernie z tego albumu, że udało mi się dorwać. Ale też trafiły mi się całkiem niezłe karty, także się bardzo cieszę, a Was zapraszam już na kolejny filmik. Nagram na nim unboxing tej oto przesyłki, naprawdę ciężkiej z Max Collection. Także będzie się u mnie na kanale dosyć sporo działo w najbliższym czasie, także zapraszam Was. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.